Dzień dobry, Justyna Socha. Jestem w Naczelnym Sądzie Lekarskim w Warszawie, gdzie w tej chwili trwa proces przeciwko szlachetnym lekarzom, którzy w dwa tysiące dwudziestym roku skierowali do władz, do mediów dwa apele w sprawie obostrzeń, w sprawie szczepionek, żeby chronić ludzi przed ciężkimi konsekwencjami błędnych rządowych decyzji. Teraz, gdy ze świata już płyną informacje, że na przykład amerykańskie C D C już nie zaleca tych szczepionek, wręcz wycofa, wycofuje wszelką formę ich obowiązku, gdzie powstają raporty nie tylko właśnie w Stanach Zjednoczonych czy innych państwach, ale nawet i mamy raport Najwyższej Izby Kontroli, że wiele decyzji było błędnych, że spowodowały szkody dotyczące zdrowia, a nawet życia wielu ludzi, nadal w sądy lekarskie prowadzą zbiorowy proces przeciw lekarzom. Dzisiejsza odsłona tej rozprawy, Naczelny Sąd Lekarski od, rozpatruje odwołanie od wyroku Wielkopolskiej Izby Lekarskiej, dokładnie Sądu Lekarskiego przy Wielkopolskiej Izbie Lekarskiej, który skazał grupę pięciu lekarzy, który, którymi opiekuje się, których obrońcą jest adwokat Arkadiusz Czetela, czyli prezes Dorota Sienkiewicz, doktor Katarzyna Broswalderdorf, doktor Aneta Borczyk-Kotwas, doktor Dmochowski, znany i ceniony położnik, ginekolog z Poznania, i doktor Krystyna, profesor Krystyna Opalko, również z zarządu Polskiego Stowarzyszenia Niezależnych Lekarzy i Naukowców. Dzisiaj sąd zajmuje się właśnie odwołaniem, zażaleniem związanym z wyrokiem. Jaki wyrok już wydał poznański sąd przeciwko zarówno tej grupie lekarzy i grupie dziewiętnastu lekarzy? Ukarał ich karą upomnienia, nagany oraz konieczności zapłaty kosztów postępowania. Jakie to są koszty? Są to koszty między innymi opinii napisanej przez profesor Iwonę Paradowską-Stankiewicz, która w tej sprawie zosta- została powołana jako biegła, mimo ewidentnego konfliktu interesów. W tej sprawie toczy się, już była pani profesor przesłuchiwana przez policję w związku z zawiadomieniem przeciw niej, w związku z tym konfliktem interesów. Przypominam, ta sama osoba była członkiem Rady Medycznej, która doradzała rządowi w kwestii decyzji pandemicznych. Ta sama osoba jest członkiem Polskiego Towarzystwa Wakcynologii, przyjmującego corocznie od kilkuset tysięcy nawet do milionów złotych właśnie od producentów szczepionek. Ta sama osoba Lekarze, obrońcy lekarzy od początku mówili, że jej opinia nie powinna być brana pod uwagę. I dzisiaj właśnie adwokat Arkadiusz Czetela złożył tutaj na samym początku dzisiejszej rozprawy wniosek o mm, wyłączenie składu sędziowskiego w związku z tym, że skład ten nie przychylił się do wniosku o powołania, o powołanie niezależnego biegłego, niezależnego od rządu, od koncernów farmaceutycznych, który byłby w stanie ocenić ten materiał dowodowy i w ogóle stwierdzić, czy ci lekarze, których my jako pacjenci, jako społecznicy, jako niezależni dziennikarze uważamy za bohaterów, czy oni powinni być karani za swoją postawę. Sąd y, tych biegłych nie powołał. W związku z tym mecenas złożył wniosek o wyłączenie składu sędziowskiego, złożył również wniosek o wyłączenie rzecznika odpowiedzialności zawodowej pana Kuzyszyna, Zbigniewa Kuzyszyna, przeciwko któremu grupa lekarzy, właśnie dzisiaj sądzonych, złożyła pozew cywilny, pozew cywilny w Poznaniu. W związku z tym absolutnie nie powinien brać udziału w dzisiejszej rozprawie. Obydwa te wnioski sąd odrzucił. Odrzucił również wniosek o nagrywanie rozprawy, chociaż te zbiorowe rozprawy w Gdańsku, we Wrocławiu, w Poznaniu po interwencji Rzecznika Praw Obywatelskich były dla Was relacjonowane. Widzieliście nagrania z nich. Dzisiaj sąd, argumentując, że boi się wykorzystania fragmentów ich wypowiedzi w sposób, który nie będzie dla nich korzystny, i zakazano nam nagrywania. Co więcej, zostałam wyproszona również z sali sądowej za wykonanie zdjęcia, za wykonanie zdjęcia składu sędziowskiego. Dlatego jestem tu na korytarzu, relacjonuję Wam to, co do tej chwili się wydarzyło. Również na sali sądowej jest, są dwie osoby z publiczności, między innymi pozdrawiamy serdecznie dziennikarkę Agnieszkę Wolską, jest jej mąż i pani z dużej organizacji polonijnej. Także czekajcie na informację, jaka będzie dzisiejsza decyzja sądu. Przede wszystkim mamy wrażenie, że również niezgodnie z zasadami, niezgodnie z prawem wydzielono, wyłączono tą, tą grupkę lekarzy, którzy, powiedzmy sobie szczerze, no są przede wszystkim w zarządzie Polskiego Towarzystwa, Polskiego Stowarzyszenia Niezależnych Lekarzy i Naukowców, czyli grupy, która naprawdę dawała, dawała ludziom wsparcie, podjęła niezwykle aktywne działania, żeby zatrzymać to, co się dzieje. Także mam wrażenie, że to jest swego rodzaju proces pokazowy i e, trudno powiedzieć, jaka będzie dzisiejsza decyzja sądu, czy podtrzyma te wyroki z Poznania, a może nawet i zaostrzy je. Nie wiemy. Czekajcie na informacje i wspierajmy lekarzy, którzy znaleźli się w tej trudnej sytuacji. Niektórzy z nich, jak doktor habilitowana nauk medycznych Dorota Sienkiewicz, ma w tej chwili zawieszone prawo wykonywania zawodu.
Także została przez system ukarana za swoją postawę, mimo że teraz oczywistym już jest, mimo że do mainstreamu już dotarła informacja, że decyzje rządowe były niszczące, nie powinny mieć miejsca. Nie usłyszeliśmy jeszcze, przepraszam, nie usłyszeliśmy jeszcze od przedstawicieli tamtych władz, że my, którzy od początku zaczęliśmy ostrzegać przed, przed niszczącym wpływem tych decyzji, szczepionek, masowych programów szczepień, po prostu działaliśmy dla dobra ludzi i staliśmy po tej właściwej stronie. Także czekajcie, kochani, na informację, jaka jest dzisiejsza decyzja sądu i angażujmy się we wsparcie lekarzy, udostępniając te treści, wspierając wszelakie zbiórki związane z ich sytuacją, chociażby była zbiórka związana z sytuacją doktor Katarzyny Radkowskiej, której też zawieszono prawo wykonywania zawodu. Również można wspierać Polskie Stowarzyszenie Niezależnych Lekarzy i Naukowców, które jest zmuszone pokrywać wszelkie koszty związane też z tymi procesami. Każdy z tych lekarzy, oprócz tego, że dostał naganę czy upomnienie, będzie zmuszony przez system do zapłaty kilku tysięcy złotych kosztów sądowych. Jest to niesprawiedliwe, nie powinno mieć miejsca i mecenas Tetela zapowiada, że na pewno w tej sprawie, ponieważ nie mamy nadziei na pozytywne rozstrzygnięcie dzisiejszej rozprawy, nie ma dzisiaj też osobiście lekarzy. Oni po prostu nie wierzą, że tu można dostać sprawiedliwy wyrok. Stąd na pewno pójdzie skarga do Trybunału Konstytucyjnego, ale zanim Trybunał tą sprawą się zajmie, minie, minie dobre siedem osiem lat, tyle lat mija w sprawach dotyczących przymusu szczepień, zanim Trybunał się, Trybunał to rozpatrzy. Także jest to głęboko niesprawiedliwe i mamy nadzieję, że sytuacja społeczna, sytuacja polityczna w naszym kraju zmieni się na tyle, żeby można tych ludzi po prostu uhonorować, podziękować ich za ich postawę, gdzie narazili, narazili finanse, swoje finanse, swój byt, swoje rodziny, dla, broniąc ludzi, po prostu postępując w myśl zasady po pierwsze nie szkodzić. Także do usłyszenia jeszcze dzisiaj po zakończeniu rozprawy. Dzień dobry, Justyna Socha, Naczelny Sąd Lekarski w Warszawie. Przed chwilą sąd ogłosił wyrok przeciwko, w sprawie sześciu lekarzy ze stu czternastu, którzy udzielili poparcia listowi otwartemu w sprawie obostrzeń pandemicznych oraz drugiemu apelowi dotyczącemu szczepionek na COVID. Obok mnie adwokat Arkadiusz Tetela, obrońca lekarzy, ale przyszli też wesprzeć lekarzy profesor Krystyna Krzekotowska, prezes Światowego Kongresu Polaków i Marek Wolski, również reprezentujący tę organizację. Najpierw poproszę o komentarz adwokata Arkadiusza Tetela, jaka jest dzisiejsza decyzja sądu i co dalej.
Dzisiaj sąd utrzymał w mocy wyrok Okręgowego Sądu Lekarskiego w Poznaniu. Niesprawiedliwy, niesłuszny, gdyż ci lekarze tak naprawdę powinni być nagrodzeni, a nie sądzeni przez samorząd. Ich apel miał swoje uzasadnienie merytoryczne, co zostało wykazane w toku postępowania, również badaniami naukowymi, również zmianami rekomendacji w zakresie szczepień, polityki w innych krajach. Niemniej w tym procesie nie o prawdę chodziło i dzisiaj to sąd niestety potwierdził. Jak rozpoczynała się dzisiaj rozprawa, to nie miałem złudzeń, że tutaj nie doczekamy sprawiedliwości. W momencie, kiedy pisałem odwołanie, pierwsze co zrobiłem, to zawnioskowałem o wezwanie biegłych na przesłuchanie. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby po blisko pięciu latach procesu zapytać biegłych, czy podtrzymują stanowisko wyrażone w opinii, no bo przecież doniesienia ze świata, choćby ze Stanów Zjednoczonych dzisiaj są inne. I kiedy sąd mi dzisiaj odpowiedział, że nie wzywał biegłych, mimo że odwołanie, w odwołaniu taki wniosek był zawarty, yy, uzmysłowiłem sobie, że dzisiaj również nie doczekamy się prawdy, sprawiedliwości w procesie tych lekarzy yy, niesłusznie nękanych przez Izbę Lekarską. Powiedziałem to dzisiaj, wybrzmiało na sali sądowej, że tak naprawdę w życiu nie uczestniczyłem w bardziej karykaturalnym proces, procesie niż ten dotyczącym sądzenia lekarzy za poglądy, lekarzy, którzy mieli rację. Karykaturalnym z wielu względów. Po pierwsze, już na samym początku, jak sprawa się rozpoczynała w Izbie Lekarskiej, zwróciliśmy uwagę, że Izba Lekarska w Poznaniu nie powinna zajmować się tą sprawą, bo otrzymywała pieniądze od producentów farmaceutycznych produktów, które były krytykowane między innymi w apelu. W odpowiedzi usłyszeliśmy od sędziego, że w Polsce nie ma Izby Lekarskiej, która by takich pieniędzy nie otrzymywała. Jak zwróciliśmy uwagę, że w takim wypadku y, powinno być postępowanie zawieszone, że w takim wypadku nie ma dowodu winy żadnego, y, rzecznik nie przeprowadził żadnej opinii biegłych, no to sąd w odpowiedzi na wnioski obrońców powołał, proszę Państwa, biegłego w postaci profesor y, Paradowskiej-Stankiewicz, która była autorką krytykowanych, współautorką krytykowanych zaleceń przez lekarzy. To również uzmysłowiło nam na samym początku, że w tym procesie o prawdę nie chodzi, bo jeżeli obrońcy wskazują, że w sprawie nie ma dowodu winy, to sąd powołuje dowód winy biegłego, który będzie ten dowód winy musiał sporządzić, bo inaczej musiałby się wycofać ze wcześniejszych swoich zaleceń krytykowanych przez tych lekarzy. Co więcej, bardzo była znamienna na samym początku sytuacja, kiedy Naczelny Sąd Lekarski rozesłał własną opinię, no, wykonaną na własne zlecenie do okręgowych sądów lekarskich, do których została przekazana sprawa z tak zwanym rozdzielnikiem do wykorzystania w, w celu ukarania lekarzy antyszczepionkowców, ujednolicenia orzecznictwa. To również pokazywało, że nie o prawdę w tym procesie chodziło. Niestety dzisiaj próbowaliśmy przekonać sąd, że powinien być powołany inny biegły. Wskazywaliśmy na przykład choćby pana Normana Pieniążka, specjalisty w zakresie chorób wirusowych, prawdziwości testów. Sąd się do tego wniosku nie przychylił, zresztą również podobnie przy procedowaniu przed Okręgowym Sądem Lekarskim wskazywaliśmy, że sąd nie ma kompetencji, żeby karcić za poglądy. To jest kompetencja sądu powszechnego. Sąd lekarski nie może karać za poglądy członków Izby Lekarskiej, nie może sobie uzurpować prawa do kształtowania poglądów swoich członków. Jest to prawo konstytucyjne do głoszenia poglądów przewidziane w artykule pięćdziesiątym czwartym Konstytucji. Nie może samorząd lekarski tego prawa niwelować. Jeżeli samorząd lekarski w ten sposób postępuje, no to postępuje sprzeczny z konstytucją i mm, pojawia się dzisiaj słuszny postulat profesora Kochanowskiego, rzecznika prawa, praw obywatelskich, który wnosił skargę do Trybunału Konstytucyjnego, postulat uwolnienia lekarza od obowiązku przynależności do izby, która uzurpuje sobie uprawnienia do takiego, a nie innego postępowania. Skoro dzisiaj został wydany wyrok w takich, a nie innych okolicznościach dotyczący takiej, a nie innej sprawy, jest on prawomocny, to każdy z tych lekarzy ma prawo złożyć skargę do Trybunału Konstytucyjnego ze wskazaniem, że między innymi te przepisy są sprzeczne z konstytucją, gdzie samorząd uzurpuje sobie takie, a nie inne uprawnienia, i będę gorąco do tego namawiał moich mandantów.
Dziękuję bardzo. Dzisiaj z nami lekarzy nie było. Chyba żaden z nich nie wierzył, że w tym sądzie można liczyć na sprawiedliwość. Także dziękujemy za podjęcie tej walki, choć jest, wiemy, jak to jest trudne. Także ja dziękuję ze swojej strony i pewnie w imieniu lekarzy. Przed chwilą rozmawiałam z doktor Dorotą Sienkiewicz, która czeka na wieści.
Ja również dziękuję za wsparcie, za tą Państwa obecność, za zainteresowanie dziennikarzami, dzisiejszym procesem, wcześniejszymi postępowaniami. Myślę, że to bardzo ważne. Również te informacje, z tego co wiem, docierają do, szeroka, do szerokiego grona widzów, internautów, gdzie mogą ocenić. Również dzisiejsze postępowanie sądu było symptomatyczne, które to nie była sprawa o błędy lekarskie, to była sprawa dotycząca poglądów, a mimo sąd, tego sąd de facto wyłączył jawność, bo zakazał transmitowania, nagrywania, robienia zdjęć, co jest również sprzeczne z konstytucją i pokazuje mm, zasadność uwolnienia zawodu lekarza, bo jeżeli ktoś nie boi się argumentacji i ma argumenty, które powinny potwierdzić słuszność jego racji, no to powinien dążyć do tego, żeby te argumenty wybrzmiały na zewnątrz, były przekazane na zewnątrz, zamiast ograniczać taką możliwość, taką swobodę.
I to obserwowaliśmy od dłuższego czasu w tym postępowaniu, bo również Okręgowy Sąd Lekarski powoływał się na zarządzenia prezesa sądu, które nakazywały nieuwzględnianie wniosków dziennikarskich o transmitowanie przebiegu rozprawy. Smutna rzeczywistość, niemniej to nie jest koniec, jak dzisiaj wspomniałem, wspomniałem również w swoim przemówieniu końcowym, że to jest pewien etap i że ta sprawa na pewno będzie miała ciąg dalszy.
Mhm. Dziękuję bardzo. Pan mecenas się śpieszy, także już dziękujemy i zwalniamy z, z obowiązku przekazania, przekazania informacji osobom, które wspierają lekarzy, którzy, którzy, którzy wiedzą, jak ważna jest taka postawa i dzisiaj z nami nie tylko myślami i duchem, ale i ciałem kolejne dwie osoby, za co serdecznie dziękujemy, bo wyjątkowe. Pani profesor, ale i pan Marek Wolski, który jest mężem znanej dziennikarki Agnieszki Wolskiej, która też zrobiła kawał wspaniałej pracy ramię w ramię ze szlachetnymi lekarzami. Pani profesor, spodziewała się pani takiego werdyktu? Jakie wrażenia z tego tak zwanego procesu?
Pana mecenasa już nie ma, ale pozwolę sobie mu złożyć serdeczne gratulacje, bo naprawdę wspaniale bronił. Byłam przekonana, że po tych argumentach to ludzie światli, a za takich przecież uważam tych wspaniałych lekarzy, którzy stali dzisiaj w takiej dziwnej, na pewno dla nich samych i trudnej roli. I byłam przekonana, że właśnie zapadnie jakaś co najmniej kompromisowe rozstrzygnięcie. No tymczasem upewniło mnie to w tym, że to, co my robimy jako Światowy Kongres Polaków, czyli dążymy do pogłębienia integracji lekarzy polskich mieszkających w ojczyźnie z lekarzami polskimi pracującymi za granicą, a mamy największą na świecie diasporę medyczną, jest niezwykle potrzebne właśnie między innymi dlatego, żeby ten dorobek myśli medycznej, który był również prezentowany podczas tej, tego dzisiejszego, można powiedzieć, rozprawy, ale takiej właśnie dziwnej, która jest zaprzeczeniem, można powiedzieć, tej rozprawy w sensie prawnym. I to pokazało, jak wiele zdobyczy nauki, do których ma dostęp właśnie już lekarz pracujący za granicą, w Polsce jeszcze jak gdyby nie dociera. Dlatego bardzo się w pewnym sensie z jednej strony cieszę, że mogłam słyszeć właśnie i obserwować to wydarzenie, ale jednocześnie jestem bardzo zasmucona, że tyle jeszcze do, do zrobienia, między innymi w ramach powołanego na jednym z kongresów Światowego Kongresu Polaków takiego zespołu międzynarodowego pod tytułem Zdrowy Kraj, gdzie właśnie będziemy chcieli brać na warsztat te wszystkie trudne sprawy i Udostępniać polskiemu społeczeństwu i polskiej opiece zdrowotnej, bo wszyscy mają dobre intencje, tylko często nie mają dostępu do tej wiedzy, która już jest jak gdyby o wiele dalej niż to w niektórych dziedzinach, co spotykamy w Polsce, bo w wielu dziedzinach my się też możemy poszczycić osiągnięciami i w ten sposób ta wymiana doświadczeń, dobrych praktyk sprzyja temu. Ja bym chciała właśnie tutaj dodać, że na kongresie no, ostatnim, który miał miejsce teraz czternastego listopada, to pojawił się po, po takim pięknym panelu Nauka i kultura dla zdrowia, gdzie właśnie naukowcy z, z, wie, z wielu dziedzin, między innymi właśnie pan profesor Religa ze Sztokholmu, przedstawiali te, jak wiele właśnie wymiana doświadczeń również w gronie nauki i wybitnych praktyków może posunąć sprawę do przodu. Pojawił się też również piękny tekst Krzysztofa Dzikowskiego i, i pani Renaty, którzy ułożyli hymn, którego refren idealnie pasuje do sytuacji, którego, z którą mieliśmy dzisiaj do czynienia. Mianowicie miłość jest siłą, co zmienia dzień i noc. Nie pytaj, kto ma rację, lecz komu podać dłoń. I tu właśnie zabrakło tej wyciągniętej jak gdyby dłoni również do tych lekarzy, którzy najlepszej wierze zasłuży, działając zasłużyli na nagrodę, że chcieli poinformować decydentów. Oni przecież nie pisali do obcych, pisali do własnej władzy, prawda, żeby ich poinformować, żeby się zastanowiła, że takie i takie jeszcze informacje powinna wziąć pod uwagę przy podejmowaniu decyzji. Za to się normalnie społeczeństwu dziękuję, bo ta wiedza jest potrzebna każdemu decydentowi, żeby miał spektrum wiedzy pełne przy podejmowaniu decyzji.
Zgadza się. W pełni się zgadzam z tym podsumowaniem. Wiedza ze Stanów Zjednoczonych nie, do składu sędziowskiego jeszcze nie dotarła. W kwestii była mowa dzisiaj o tym, że C D C przestało zalecać szczepionki na COVID. I jeszcze proszę o kilka słów Marka Wolskiego. Przed chwilą rozmawialiśmy, porównywaliśmy sytuację, jaka była w Niemczech, jaka była w Polsce, że tam jednak ludzie byli zamykani do więzienia, był głęboki zamordyzm, a lekarze musieli uciekać, prawda?
To znaczy bardzo często ekstremalnie traktowano lekarzy, którzy śmieli przeciwstawić się tym zaleceniom. Zresztą z autopsji, z doświadczeń starali się te, te kwestie naświetlać ogółowi, no i za to byli wręcz prześladowani. Ja mieszkam na terenie kolonii od siedemdziesiątego ósmego roku i z tej perspektywy widzę, że, że jest na, naprawdę bardzo dużo wspólnych problemów, nie tylko w Polsce staramy się im przeciwdziałać, ale i w Niemczech też.
I jest konieczna współpraca ponad narodami, bo tylko w ten sposób możemy dojść do jakiegoś konsensusu i, i przeciwdziałać tym trendom, które, które są szkodliwe dla ludzi, dla dzieci i niewiele osób się zastanawia nad, nad tymi kwestiami. Dopiero wtedy, kiedy ktoś zostanie doświadczony, próbuje się znaleźć jakiś rozwiązań, ale okazuje się, że nauka nie zawsze idzie w parze i, i czasami no, dla mnie ogromnym zaskoczeniem po argumentacji pana mecenasa było usłyszenie takiego werdyktu. No, to niewielu lekarzy było w stanie się przeciwstawić tym zaleceniom, ale, ale po stronie niemieckiej też tylko jednostki stawały na wysokości zadania i też kierując się głównie dobrem pacjentów.
Ja najmocniej przepraszam, czy ja mógłbym, nie wchodząc Państwu w kadr, tylko wziąć swoje rzeczy? Nie chciałbym przerywać. Bardzo proszę. Co?
Jesteśmy na żywo, panie rzeczniku, jest z nami rzecznik odpowiedzialności zawodowej, który...
No ale byłoby miło, gdybyście umożliwili mi przejście do szafy. Prosto.
To rzecznik dzięki Bogu znalazł się z nami. Mam nadzieję, że bardzo taktownie się zachowywał, nie, nie napadał w każdym razie i, i, i robił tylko to, co musiał.
Dziękuję za uznanie jednakże zdaniem mecenasa Teteli uchybiłem godności osobistej. No starałem się nie uchybić. Bardzo przepraszam za wtrącanie się na wizję.
Tak, panie doktorze, nie mamy do...
Dziękuję.
To był nie, nie, nieplanowany scenariusz podsumowania naszego spotkania z wami <laughs> dla urozmaicenia.
dla urozmaicenia chyba.
Już ósmego grudnia kolejna rozprawa tutaj. Jak wiecie, grupa stu czternastu lekarzy została poszatkowana na trzy miasta początkowo, czyli Poznań, Gdańsk, Wrocław. Następnie grupę poznańską poszatkowano na kolejne kilka grup i właśnie druga grupa, między innymi doktor Martyka, ma tutaj być sądzony ósmego grudnia. Jego obrońcą jest mecenas Katarzyna Tarnawa-Gwóźdź. Myślę, że warto też wesprzeć tu pana doktora, panią mecenas, może osobistą obecnością, choć sąd nie pozwolił dzisiaj nagrywać, nie pozwolił robi, robić zdjęć, natomiast rozprawa jest jawna i publiczność, osoby, które chcą wesprzeć szlachetnych lekarzy, mogą tu być również ciałem, także będziemy informować o szczegółach tej kolejnej rozprawy.
Dzisiaj nie została skazana doktor Kotwas, jako że sprawa pierwszego apelu się przedawniła. On powstał w październiku dwa tysiące dwudziestego roku. Drugi apel powstał w grudniu dwa tysiące dwudziestego roku. Być może części tych lekarzy, w części, w przypadku części tych lekarzy po prostu sprawa będzie przedawniona. Natomiast tą grupkę najaktywniejszą związaną z Polskim Stowarzyszeniem Niezależnych Lekarzy i Naukowców skazano dzisiaj, podtrzymując wyrok Sądu Okręgowego w Poznaniu. Szlachetni lekarze, dziękujemy Wam za każde uratowane życie, dziękujemy Wam za ludzi, którzy uniknęli problemów i mamy nadzieję, że myślę, że mówię nie tylko w swoim imieniu, że będziemy żyć w kraju, w którym takie osoby po prostu będą uhonorowane najwyższymi odznaczeniami. Dziękuję bardzo.
I tak będzie. Wygra- przegraliśmy potyczkę, ale nie wojnę.
Zgadza się. Dziękuję Państwu. Dziękujemy. Do widzenia.